Rozmowa dnia w NiUS Radio.
Gościmy dzisiaj w naszym studiu panią zastępcę dyrektora Instytutu Ekonomii i Finansów do spraw dydaktyki, doktor habilitowaną Małgorzatę Poradę-Rochoń, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, od której na wstępie chciałbym dowiedzieć się, czym dla ciebie, Gosiu, jest ekonomia.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie. Trudność tkwi w prostocie tego pytania, <laughs> tak bym zaczęła, bo to jest trudne pytanie. Dla mnie ekonomia jest bardzo piękną nauką, bardzo fascynującą, intrygującą. Wielką ciekawość widzę w ekonomii, ale z drugiej strony jest to nauka nieoczywista, na pewno nie zero-jedynkowa. I właśnie w tej nieoczywistości upatruję piękno tej nauki. Mogę też <laughs> powiedzieć, że...
To, co wspomniałaś o tym, że ekonomia nie jest nauką zero-jedynkową, to przypominam sobie taką sytuację z wielu moich wykładów, kiedy studentom zadaję jakieś pytanie, oczekując od nich odpowiedzi, choć z góry wiem, że najlepszą odpowiedzią byłaby odpowiedź typu to zależy.
<laughs> Dokładnie, tak, dokładnie. I w tym właśnie należy upatrywać wyjątkowość ekonomii i tak jak powiedziałam, dla mnie ogromne piękno i tą fascynację, bo myślę, że od 20 lat niezmiennie fascynuje mnie ekonomia. Dlaczego? Dlatego, że to jest tak naprawdę nauka o życiu, o tym wszystkim, co nas otacza. Patrząc przez pryzmat już bardziej naukowości, to według mnie definicja ekonomii jest mi bliska noblisty z 2018 roku Paula Romera, który wskazał, jak wiedza wpływa na wzrost gospodarczy w długim okresie i jakie znaczenie w tym wzroście mają innowacje, technologia czy zrównoważony rozwój. Zresztą to jest również tym korem, kluczem w mojej działalności naukowej. Zajmuję się wzrostem gospodarczym, czynnikami je kształtującymi. Ale to nie jest wszystko, bo ostatnio poszłam w nieco inny kierunek, który też mnie bardzo fascynuje, mianowicie nasza działalność dydaktyczna. I przeprowadziłam badanie wraz z koleżankami z różnych ośrodków naukowych, międzynarodowych, badając, jak my, edukatorzy, akademicy, postrzegamy dzisiejsze pokolenie studentów, pokolenie Z, Jakie zmiany widzimy w tym pokoleniu, w jaki sposób podchodzić do studentów. I drugim etapem tego badania, które dopiero rozpoczęłam i ono jeszcze będzie trwało zapewne po wakacjach, to jest zbadanie, jak studenci oceniają zajęcia, jakie mają potrzeby, czego oczekują, co zrobić, żeby efektywnie tę naukę im podawać.
Mhm. Jako osoba, która w naszym instytucie, w Instytucie Ekonomii i Finansów odpowiada za sprawy dydaktyczne, chciałbym się ciebie podpytać, jak ty oceniasz proces kształcenia naszych studentów z punktu widzenia tego, jakie sygnały do ciebie docierają od nas, wykładowców, ale też z punktu widzenia studentów, bo zakładam, że tutaj na głos studentów również jesteś otwarta.
Absolutnie polityka otwartych drzwi zarówno dla kolegów i koleżanek, jak i dla studentów, a może przede wszystkim dla studentów. I tutaj nie tylko moja rola, ale nas wszystkich rola jest, żeby wysłuchiwać wszelkie głosy. Jak oceniam? Przede wszystkim odniosę się może do ankiet, bo mam wgląd w ankiety naszych kolegów i koleżanek i mogę powiedzieć jedno, jestem ogromnie zbudowana tymi ocenami. Studenci bardzo pozytywnie nas oceniają. Ciekawe są również uwagi, pozytywne, które umieszczają w tych ankietach. Jedna mnie absolutnie ujęła. Jak to możliwe, że tyle wiedzy jest w stanie zmieścić się w jednej głowie. Doceniają zaangażowanie pracowników, doceniają sposób przekazywania wiedzy, to, że jesteśmy w stanie ich zainteresować. I to są takie taki główny odzew. Natomiast jeśli chodzi o jakieś uwagi, które są konstruktywne, to absolutnie przyjmujemy, jesteśmy na nie otwarci i reagujemy natychmiast, jeśli coś należy poprawić, jeśli należy zwiększyć efektywność tej współpracy.
Wspomniałaś o pokoleniu Z. Czy to pokolenie, z którym my teraz mamy do czynienia w naszych salach wykładowych, wymaga jakiegoś szczególnego, innego niż podejście sprzed 20-30 lat?
Tak. Odpowiadam absolutnie tak. Każde pokolenie jest wyjątkowe i to chcę podkreślić. Często słyszy się, że to pokolenie jest inne i używa się czasami może takich pejoratywnych określeń, bardziej negatywnych, że może mniej się przykładają studenci. Absolutnie obalam to. Moje doświadczenie absolutnie nie potwierdza tego, wręcz przeciwnie. Mam wrażenie, że to pokolenie wie, czego chce. To są młodzi ludzie, którzy oczekują doświadczeń, oczekują tego, żeby balansować życie studenckie z zawodowe, tak to nazwę, z z tym życiem pozauczelnianym, żeby doświadczać bardzo wielu motywatorów. To zdecydowanie jest zróżnicowane w stosunku do nas, czyli zajęcia, które przeprowadzamy, muszą być nacechowane różnymi metodami, narzędziami. Oni wyrośli tak naprawdę w otoczeniu cyfrowym, to też tej cyfrowości od nas oczekują. Ale ja osobiście bardzo, bardzo pozytywnie to pokolenie odbieram. Trzeba też wziąć pod uwagę, że pokolenie Z dzisiaj to 30% populacji świata, a za 5 lat to będzie 30% siły roboczej na świecie. Więc też ogromna rola nas jako edukatorów, żeby sprostać oczekiwaniom, żeby tę wiedzę, którą przekazujemy, przekazywać w sposób najbardziej adekwatny do ich potrzeb. I to robimy. Cały czas się kształcimy, cały czas się edukujemy, żeby te zajęcia były coraz ciekawsze, może bardziej odpowiadały potrzebom tego pokolenia.
A czy dla tego pokolenia te kierunki, które my jako instytut oferujemy, kierunki ekonomiczne, są wciąż atrakcyjne? Czy młodzi ludzie wciąż traktują ekonomię jako to miejsce, w którym mogą budować swoją przyszłość, swoją karierę?
Tak. Świadczą o tym liczby studentów, którzy rozpoczynają edukację chociażby na naszym Wydziale Ekonomii, Finansów i Zarządzania Uniwersytetu Szczecińskiego. Nasza oferta jest bogata, my również tę ofertę ciągle wzbogacamy. Kierunkiem, który jest od lat numer 1, jeśli chodzi o ekonomię i finanse, to jest właśnie to są finanse i rachunkowość. I tutaj rzeczywiście studenci bardzo licznie do nas przychodzą, bardzo sobie cenią ten kierunek, cenią sobie wykładowców i nie mają problemu ze znalezieniem pracy po ukończeniu tego kierunku. Ale mamy szereg innych kierunków i tak jak powiedziałam, wzbogacamy nowymi kierunkami. W tym roku do oferty dołączył nowy kierunek audyt finansowy na drugim stopniu studia magisterskie. Kierunek realizowany we współpracy z Polską Izbą Biegłych Rewidentów, bardzo intratny z punktu widzenia przyszłej pracy. W związku z tym w trakcie tych studiów student ma zaliczane egzaminy z zakresu wiedzy, co później oczywiście po kolejnych wymaganiach zostaje biegłym rewidentem. A zatem myślę, że to jest taka perełka w tym naszym wachlarzu oferty edukacyjnej. Ale mamy też szereg innych kierunków, bo przecież mamy Business Intelligence w gospodarce, to jest kierunek bardzo aktualny, wymiar ma praktyczny, studenci szereg umiejętności praktycznych nabywają. Mamy kierunki związane z nieruchomościami, mamy informatykę i ekonometrię. Mamy kierunki prowadzone w języku angielskim, gdzie oprócz wiedzy, umiejętności, kompetencji społecznych jest jeszcze ten element kulturowy, gdzie stykają się studenci z różnych części świata. Sama osobiście muszę powiedzieć, że z ogromną chęcią przyjmuję te zajęcia, no bo one też w jakiś sposób wymagają od nas więcej wysiłku, chociażby związanego z językiem. A zatem zapraszamy bardzo serdecznie. Oferta naszego wydziału jest bardzo bogata.
Ale czy to oznacza, że kierunki ekonomiczne generalnie są adresowane do jakiejś wyselekcjonowanej grupy potencjalnych kandydatów? Czy ekonomistą może zostać każdy, czy tylko ten, kto jest dobry w matematyce, kto już super zna język angielski albo jakiś inny język obcy, czy też my potrafimy jednak troszeczkę tych młodych, często zagubionych ludzi dopiero wyprofilowywać?
Bardzo ciekawe pytanie, rzeczywiście. Zacznę może od matematyki, bo ona często jest tym hamulcem. Matematyka to królowa wszystkich nauk. Zresztą trudno się nie zgodzić z Janem Śniadeckim, który to w pewnym momencie powiedział. Z matematyką mamy do czynienia codziennie. Przecież wstając nawet rano liczymy, ile czasu zostało nam do wyjścia. Dzisiaj liczymy, ile czasu do meczu o 18:00. Wchodząc do sklepu liczymy, ile rabatu zostało nam przyznane i w końcu ile litrów farby musimy kupić, żeby wymalować pokój. A zatem ta matematyka to jest nauka, która idzie tak naprawdę ramię w ramię z nami przez całe życie. Nie bójmy się matematyki, a w szczególności adresuję to do studentów. Przede wszystkim dlatego, że akurat w naszym Instytucie Ekonomii i Finansów Uniwersytetu Szczecińskiego mamy wybitnych matematyków, którzy w sposób najbardziej przyjazny tę matematykę wykładają. I wszystko jest trudne, póki stanie się łatwe. Mam wrażenie, że ta matematyka po dwóch semestrach staje się już czymś zupełnie prostym i to jest kwestia tylko wyłożenia tego materiału. Stąd uważam, że matematyka jest kluczowa, bardzo ważna. Umiejętność przekazania wpływa później na ocenę tego, czy jest trudna, czy jest łatwa. Język angielski, o którym wspomniałeś, ja mam wrażenie, że młodzież dzisiaj właściwie Włącza do mowy polskiej więcej anglicyzmów, niż jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. Czasami sama otwieram oczy, słysząc, jak moje córki do siebie mówią i co któreś słowo z jakiejś bajki czy z jakiejś gry te słowa włączają. A zatem ten angielski też nie jest żadną barierą, bo oni dorastają tak naprawdę w tym środowisku nacechowanym też językiem angielskim. Zresztą trudno się dziwić, oni też czują, że jest to trzeci język na świecie po chińskim i po hiszpańskim, a zatem właściwie w prawie każdej części świata w tym języku będą mogli się porozumiewać. Więc to też nie jest dla mnie bariera. A jeśli chodzi o to, dla kogo jest adresowana ekonomia, czy każdy może tę ekonomię studiować, wrócę do początku. Ekonomia to jest piękna nauka. Jest to nauka o świecie, który nas otacza, o procesach, które w tym świecie zachodzą, o związkach przyczynowo-skutkowych. Jeśli to zrozumiesz, to jest ci po prostu łatwiej żyć, łatwiej podejmować decyzje, łatwiej odnaleźć się w tym świecie. Mam wrażenie, że ekonomię utożsamia się właśnie z matematyką, że widzi się w niej algorytmy, modele, wykresy, a przecież ekonomia to jest znacznie szersza nauka, która daje kompetencje jak żadna inna. A zatem studiowanie ekonomii czy nauk, czy kierunków w zakresie ekonomii daje kompetencje kluczowe na dzisiejszym rynku pracy i te, które za lat 5 i 10 dalej będą kluczowe, czyli analityczne myślenie. To jest umiejętność rozwiązywania problemów, podejmowania decyzji. To jest ekonomia.
A jak mówimy o rynku pracy, to nie możemy też pominać studentów studiów niestacjonarnych, bo my najczęściej rozmawiamy o tych studentach stacjonarnych, dziennych, którzy od poniedziałku do piątku przychodzą na zajęcia, ale pamiętajmy o tym, że nasze kierunki w większości przypadków mają swoją kopię na tych studiach weekendowych, niestacjonarnych.
Tak.
Tam niekoniecznie osoby prosto po maturze się pojawiają. Często są to osoby, które na nowo niejako wkraczają w tą sferę edukacyjną, bo maturę miały kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt lat temu. No i to są przede wszystkim zajęcia dla tych osób, które już pracują i to pracują na pełen etat.
Czy dla nich też są te studia?
Tak, czy dla nich też są te studia, czy ci ludzie, którzy już często mają doświadczenie zawodowe, praktyczne i to wieloletnie, ze studiów są w stanie coś nowego się dowiedzieć?
<laughs> Mhm. Absolutnie tak. Nie mam co do tego najmniejszej wątpliwości. Zresztą to jest też wartość dodana później w rozwoju zawodowym dla nich. Myślę, że to też dostrzegają.
Uczymy się przez całe życie i myślę, że może nasze pokolenie jeszcze nie miało tak często może artykułowane to, że trzeba się uczyć przez całe życie, ale dzisiaj to pokolenie Y czy Z już wie, że nabywanie wiedzy, umiejętności i kompetencji społecznych nie kończy się ani na szkole średniej, ani na studiach. Uczymy się przez całe życie. Często osoby, które trafiają do nas po 10 latach pracy zawodowej, jeszcze większą mają wiedzę tego, czego posiąść jeszcze muszą, tak? Więc to jest dla nich właśnie ta wartość dodana.
Mi chyba najbardziej w tej dzisiejszej rozmowie spodobało się to, co ty powiedziałaś o ekonomii jako czymś pięknym. Ja myślę, że generalnie studia dla studentów, nieważne w jakim wieku, kształtują piękne umysły. I myślę, że to myślenie o doskonaleniu naszego umysłu i budowaniu piękna, zarówno w naszym życiu osobistym, jak i też w naszym kraju, do czego zachęcał Władysław Grabski w trudnych czasach lat międzywojennych, kiedy tak naprawdę dopiero budowaliśmy państwo naszych marzeń. Wiadomo, jak wyglądała nasza historia, że nie do końca czasu wystarczyło na zbudowanie tego, ale teraz mamy kolejną szansę i myślę, że warto, żebyśmy my, nauczyciele akademiccy i studenci w różnym wieku, budowali to nasze państwo, budowali to państwo w bogactwie i w pięknie. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Gościem audycji Różne oblicza ekonomii była zastępca dyrektora do spraw dydaktyki Instytutu Ekonomii i Finansów, doktor habilitowana Małgorzata Porada-Rochoń, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego. Nasza audycja realizowana jest w stulecie reform gospodarczych Władysława Grabskiego i ustanowionego na tę okoliczność Roku Edukacji Ekonomicznej przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej. Żegna Was Sławomir Franek.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Rozmowa dnia w NiUS Radio.